W dzisiejszym odcinku mam dla Ciebie pięć najczęstszych powodów, dla których klienci rezygnują ze współpracy z Twoją osobą. No i oczywiście mam też porady, jak to wszystko naprawić, żeby to już się nigdy potem nie powtarzało. Także kciuk do góry, subskrypcja kanału i lecimy z tematem. Pierwszym punktem, który wymaga naprawy, pierwszym prostym punktem, który naprawdę nie trzeba wiele, żeby go naprawić, jest brak komunikacji. To jest mega częsty problem, z którym sam się spotykam jako klient, ponieważ jeżeli zlecasz komuś jakąś usługę, na chwilę postaw się w roli nie przedsiębiorcy, tylko w roli klienta. Jeżeli zlecasz komuś jakąś usługę i przez kilka dni, cztery, pięć dni, przez tydzień, dwa, nie masz żadnej informacji zwrotnej, co się dzieje, to w tym momencie czujesz się olewany. Nie wiesz, czy ta druga osoba pracuje nad twoim projektem. Nie wiesz, jaki jest postęp, nie wiesz, czy będzie opóźnienie, nie wiesz kompletnie nic. Czujesz się olewany. I ludzie nie chcą współpracować z takimi osobami. I nie chodzi mi o to, żebyś co godzinę wysłał klientowi, szanowny kliencie, zrobiłem to, szanowny kliencie, zrobiłem tamto. Nie. Natomiast jeżeli ustalacie podczas rozmowy, pierwszej rozmowy o współpracę, ustalacie, że będziesz wysyłał takie szczegóły, to zawsze masz wysyłać jakieś raporty, aktualizacje statystyki. Jeżeli tego nie robiłeś, jeżeli podczas rozmowy w ogóle nie padło żadna taka informacja odnośnie tego typu rzeczy, to możesz wysłać klientowi mailem takie, taki raport, sam po prostu od siebie możesz go przygotować i w mailu możesz dopisać, czy też dopytać, czy klient chce takie statystyki, chce takie raporty, jeżeli tak, to jak często. I gwarantuję Ci, że w tym momencie klientowi zaświecą się oczy i pomyśli sobie, że jesteś mega profesjonalny i będzie chciał z Tobą częściej, dłużej współpracować. Taka prosta rzecz. I wspomniałem, że mnie też to spotkało jako klienta, bo współpra- współpracowałem ostatnio z trzema agencjami odnośnie social media marketingu. Każda z tych agencji obiecała mi to samo. Zawsze na koniec tygodnia będę miał raport z podsumowaniem całego tygodnia, wyniki, na co pieniądze poszły, jaki był zwrot i tak dalej i tak dalej. W efekcie ani razu takiego raportu nie dostałem. To znaczy dostałem raz od jednej firmy, jak już ich zwolniłem, jak już im powiedziałem, że nie chcę z nimi współpracować, to potem dostałem takiego całego wielkiego maila z podsumowaniem całego miesiąca, więc to też jest bardzo słabe. Drugim powodem, dla którego klienci mogą rezygnować z Twoich usług albo nie chcieć z Tobą współpracować, jest opóźnienie w realizacji projektu. Albowiem nie ma nic bardziej wkurzającego niż niedotrzymane terminy. I jasne, raz może się zdarzyć, może być jakiś wypadek, czy to życie prywatne, czy cokolwiek, jakieś opóźnienie i może się termin przesunąć o deadline, przesunąć o jeden, dwa dni, ale jeżeli to się powtarza, no to w tym momencie wysyłasz jasny sygnał, że coś jest z tobą nie tak, że jesteś nieogarnięty czasowo, że nie potrafisz oszac-, oszacować swojej pracy, więc nie jesteś poważnym kandydatem do dalszej współpracy. Więc jeżeli obiecasz już klientowi jakiś termin, to choćby się paliło i waliło, masz dotrzymać twojego deadline'u. Jeżeli myślisz, że projekt zajmie ci siedem dni, to możesz ewentualnie powiedzieć, że ukończysz go w dziesięć, ale nie piętnaście, nie dwadzieścia, bo jeżeli podasz zbyt wielki termin, zbyt dużo czasu, no to w tym momencie po prostu klient pójdzie do konkurencji, bo stwierdzi, że ty się obijasz, wolno pracujesz, a czas to pieniądz. Co więcej, jeżeli już widzisz, że się nie wyrobisz, że nie ma szans, żebyś dotrzymał terminu, to poinformuj klienta o tym fakcie przed terminem, przed deadline'em. Jeżeli mamy poniedziałek, projekt miał być skończony na środę, ale wiesz, że potrzebujesz jeszcze jednego dnia, to powiedz o tym klientowi w poniedziałek. I nie musisz mówić, że to twoja wina, bo zaspałeś, bo ci coś wypadło w życiu prywatnym, bo musiałeś zawieźć dzieci do przedszkola czy coś w tym stylu. Tylko możesz powiedzieć, że chcesz dopracować kilka detali, chcesz upewnić się, że wszystko będzie w porządku, dlatego potrzebujesz jeszcze jednego dodatkowego dnia. Natomiast wszystko w tym momencie jest pod kontrolą, nic się nie dzieje z projektem, jest wszystko ok.
Takie podejście nie tylko uratuje sytuację, ale też pokaże klientowi, że zależy Ci na jego jakości. I zanim przejdziemy do kolejnego punktu, jeżeli wynosisz wartość z tego odcinka, daj kciuka do góry, zasubskrybuj kanał, będę mega wdzięczny. A jeżeli chcesz więcej tego typu porad, sprawdź koniecznie mój kurs biznesu, link też jest w opisie. I kurs ten stworzyłem właśnie po to, żebyś nie marnował nerwów, czasu, pieniędzy na zakładanie firmy, która być może nie wypali. Po obejrzeniu kursu już za kilka dni będziesz miał odpowiednią wiedzę, jak zacząć, jak szukać klientów, jak sprzedawać, jak rozmawiać z klientami, jak prezentować ofertę i wiele, wiele więcej. Natomiast koniec autopromocji, przejdźmy do punktu trzeciego, a więc niska jakość. Brutalna prawda jest taka, że każdy myśli, że jest najlepszy, no ale nie zawsze tak jest. Dlatego ważne, żebyś schował ego do kieszeni i jeżeli ktoś daje ci feedback, nawet jeżeli on jest negatywny, nawet jeżeli myślisz, że jest niesprawiedliwy, to warto wziąć sobie do serca te wszystkie uwagi, przeanalizować i wprowadzić poprawki, ponieważ tylko w ten sposób jesteś w stanie urosnąć jako przedsiębiorca i jako ekspert w swojej dziedzinie. Pamiętaj, że klienci płacą za wyniki, nie za obietnice. Więc zanim oddasz projekt, przetestuj go, sprawdź wszystkie detale. Nie śpiesz się. Na przykład w świecie content creation, czy to w montowaniu filmów, czy to w pracy z audio, jest tak, że musimy sobie raz na jakiś czas rozkalibrować nasz mózg. Ponieważ jeżeli robimy jakiś projekt, na przykład przez trzy godziny pracujemy z E Q nad jakimś dźwiękiem, to w tym momencie w naszym mózgu przyzwyczaimy się tak do obecnego dźwięku, obecnej pracy, że będziemy myśleli, że wszystko jest w porządku. Natomiast jeżeli zrobimy sobie godzinę, dwie przerwy, wrócimy do tego projektu, to potem się okaże, łopanie, co to tak się, co tu się stanęło. Przecież brzmiało dobrze, a tutaj połowa rzeczy do poprawy. I nierzadko ludzie, nie tylko ze świata content creation, ale tutaj mówię o swoich doświadczeniach, właśnie wysyłają takie buble i potem, kiedy dostają ode mnie feedback, to o, faktycznie myślałem, że jest wszystko w porządku, myślałem, że jest dobrze, ale faktycznie trzeba to jeszcze poprawić. No, faktycznie tutaj te kolory nie są zgrane, faktycznie tutaj coś z tym dźwiękiem jest nie tak. I w tym momencie, jeżeli ja zlecając komuś zadanie, zlecając komuś jakiś projekt, muszę cały czas go poprawiać, trzymać za rękę, prowadzić za rękę, no to chyba coś jest nie tak. Bo jeżeli zatrudniłem cię po to, żebyś pomógł mi z audio i mimo wskazówek audio dalej jest do kitu, no to czemu mam marnować na ciebie nie dość, że moje pieniądze, to jeszcze mój czas. Także zanim oddasz projekt, to zrób sobie przerwę, przespaceruj się, weź kilka głębokich oddechów, potem wróć, sprawdź. W zależności co robisz, może możesz poprosić inne osoby o feedback. Na przykład jak tworzysz strony internetowe, wpadnij na Discorda M M C School, ponieważ mamy tam kanał poświęcony właśnie ocenianiu projektów. Możesz dostać feedback od innych osób, które też znają się na rzeczy i dzięki temu możesz poprawiać swoje usługi. Jeżeli robisz coś innego, popytaj znajomych, sprawdź inne grupy w internecie, na pewno znajdziesz coś dla siebie. Pamiętaj, że inna osoba może dać ci feedback, o którym nawet nie pomyślałeś. Może rzucić spojrzenie, o którym nawet nigdy nie wiedziałeś i patrząc na to właśnie z perspektywy innych oczu, zobaczysz, że coś można zrobić inaczej, coś można zrobić lepiej. To wszystko to są takie małe detale, ale to wszystko przekłada się na pracę z klientami, na współpracę z klientami. Kolejnym, czwartym powodem, dla którego klienci nie chcą z tobą współpracować, może być to, że nie dopasowywujesz się do ich potrzeb. Co to znaczy?
Czasem klienci mogą od ciebie odejść, bo nie słuchasz tego, co do ciebie mówią. To znaczy ty myślisz, że jesteś ekspertem w swojej dziedzinie, więc wiesz, jak coś masz zrobić, no ale jednak klient chciał coś inaczej. I w tym momencie klient odbiera to tak, że pokazujesz mu środkowy palec, ty zrobisz tak, jak ty chcesz, nie tak, jak on chce. Ale to on za to płaci. Na przykład, jeżeli robisz strony, klient może chcieć prostą stronę, ty robisz stronę z milionem animacji. Albo klient po prostu chciał przeciąć fryzurę, a ty bawisz się w jakieś stylowanie, cieniowanie, stałe, zmienne, nie wiadomo co jeszcze. Niby fajnie, niby fajnie, że chcesz się wykazać, że chcesz dać klientowi jeszcze więcej, no ale jednak nie o to klientowi chodziło. Ja na przykład, jak widzisz, mam bardzo bujną czuprynę i jak wchodzę do jakiegoś fryzjera, ogólnie sam się strzygę, natomiast czasem jednak spieszę się, więc muszę wstąpić gdzieś tam do fryzjera. Natomiast chodzi o to, że ja zawsze strzygę się na ten sam rozmiar, trzy milimetry i to wszystko prosto, szybko. I kiedyś się spieszyłem, jakiś tam wyjazd miałem czy coś takiego, no i wstąpiłem do fryzjera, bo nie miałem czasu, żeby się ogarnąć w domu, więc to byłem do fryzjera, powiedziałem włosy trzy milimetry, brodę zostawiamy, nic więcej nie robimy, tylko i wyłącznie same włosy. No więc co fryzjer zrobił? Fryzjer zaczął tutaj jakieś modelować, tu mi jakieś odcięcia zaczął robić, cieniowania i nie wiadomo co jeszcze. Fajnie. Tylko że ja nie o to prosiłem, nie to chciałem i przez niego straciłem dodatkowy czas. Wpadłem na szybkie strzyżenie, bo się spieszyłem, a gościu chciał się pokazać z mojej dobrej strony, ale to, co powinien zrobić, to powinien najpierw zapytać mnie, czy chce jakieś cieniowania. Bo dostał ode mnie informację, że chce A, a on dostarczył B. I jasne, czasem klient może gadać głupoty. W końcu to ty jesteś ekspertem, to ty znasz się na tym, co robisz. I czasem klient może mówić głupoty. Więc twoim zadaniem jest wytłumaczyć mu, szanowny kliencie, nie, to tak nie działa. To jest zły pomysł, to jest głupi pomysł, lepiej będzie, jeżeli zrobimy to po, je-, po mojemu, ponieważ X, Y, Z. Natomiast jeżeli klient nadal będzie się upierał, że on chce po swojemu, odpuść. To jest klienta firma, to jest klienta jakieś tam zlecenie, jakiś cel. To nie jest twoje dziecko, że musisz go za rączkę wszędzie prowadzić. Możesz jako ekspert zasugerować swoją ekspertyzę, swoją pomoc, ale nie kłóć się z klientem. Słuchaj klienta, słuchaj tego, co klient do ciebie mówi. I też fajny trik jest taki, żeby po prostu notować to, co klient mówi. Jeżeli spotkanie jest na żywo, face to face, to warto wziąć sobie notes, no i warto notować to, co klient do ciebie mówi. To zostawia naprawdę bardzo fajne, pozytywne wrażenie. Jeżeli rozmowa jest przez telefon, albo jeżeli rozmowa jest przez kamerkę, klient nie widzi, że masz notes, to powiedz klientowi, kliencie, wciskam pauzę, poczekaj chwilę, bo notuję sobie szczegóły z naszego, z naszej rozmowy, żebyśmy na pewno wszystko dobrze nagrali. W tym momencie prezentujesz się jako osoba profesjonalna. A jeżeli będziesz miał odnośnie czegokolwiek wątpliwości, to dopytaj. Szanowny kliencie, ustaliliśmy to i to i to, ale chciałbym dopytać, czy na pewno dobrze rozumiem. To są naprawdę proste rzeczy, to są naprawdę proste zdania, proste gesty, które budują poważne, profesjonalne, świetne relacje z klientami. I powód piąty dzisiejszego odcinka to za mała wartość relacji. Klienci nie chcą być kolejnym numerkiem w Excelu. Klienci nie chcą być traktowani jak zwykły przelew. Klienci chcą być traktowani jak partnerzy. Jeżeli traktujesz klientów byle jak, to klienci prędzej czy później znajdą kogoś innego, kto będzie traktował ich lepiej. Konkurencja może naprawdę robić małe gesty. Mogą to być darmowe konsultacje, na przykład piętnastominutowe. Mogą to być jakieś darmowe bonusy. Może to być po prostu lepszy kontakt. Była na przykład taka knajpa, z której często w ogóle nie gotuję, często zamawiam jedzenie.
I była knajpa, z której zamawiałem przez wiele miesięcy jedzenie codziennie, dzień w dzień. Przez wiele miesięcy, po wielu miesiącach zamawiania non-stop nie dostałem nic. Po prostu nic. Byłem traktowany jak zwykły numerek w ich bazie danych, bo zamawiam, zamawiam świetnie, daję im pieniądze, oni mi dają jedzenie, koniec. Na tym się nasza relacja kończy. Natomiast potem postanowiłem zamówić z innego miejsca i w innym miejscu już po kilku tygodniach, po chyba trzech tygodniach, czy nawet dwóch tygodniach, dostawałem, zacząłem dostawać darmowe bonusy. Na przykład puszkę Pepsi albo jakiś dodatkowy sos, coś w tym stylu. Małe, proste gesty, które nie kosztowały restauracji wiele. Dzięki tym małym gestom ja byłem, czułem się bardziej doceniany. Czułem się, że nie jestem właśnie tylko jakimś anonimowym numerkiem. Więc teraz odpowiedz sobie na pytanie, jak myślisz, z której restauracji do dzisiaj zamawiam? Z której restauracji zamawiam częściej, która jest moją ulubioną? Tak więc staraj się budować relacje z klientami, nie zaliczaj zlecenia jeden po drugim. Daj od siebie coś ekstra. Na przykład jak zrobiłeś stronę internetową, to wyślij klientowi, kliencie, tu masz jeszcze trzy porady, co robić, żeby zwiększyć ruch na stronie. Albo ostrzygłem ci włosy, jak mi podasz maila, to wyślę ci jeszcze poradnik w P D F-ie za darmo odnośnie tego, jak o nie lepiej dbać, żeby lepiej wyglądały. W tym momencie nie dość, że klient otrzymuje od ciebie dodatkową wartość zupełnie za darmo, to ty jeszcze dostałeś jego maila, więc budujesz sobie listę mailingową. Dwie pieczenie na jednym ogniu. Także w tym odcinku z mojej strony tyle. Sprawdź sobie kolejny odcinek, który dla ciebie przygotowałem i jeżeli chcesz, to zapisz się na mój newsletter, link również jest w opisie.